W Tarnobrzegu upamiętniono 85. rocznicę śmierci bohaterskiego obrońcy miasta kapitana Józefa Sarny. Symboliczna uroczystość została zorganizowana przy pomniku na Skalnej Górze, który upamiętnia wydarzenia z września 1939 roku. Tam złożono wiązanki kwiatów oraz zapalono znicze. Była to także okazja, by przybliżyć dokonania oraz życiorys kapitana Józefa Sarny. W tym roku wspomnienie wielkiego patrioty i bohatera było nieco inne. Wszystko z racji remontu na cmentarzu wojennym w Tarnobrzegu, gdzie znajduje się grób bohaterskiego obrońcy miasta. Tym razem spotkano się na Skalnej Górze, czyli miejscu tragicznych wydarzeń z 1939 roku. Znajduje się tu pomnik przypominający o obronie Tarnobrzega.
Właśnie tu bohaterski obrońca, czyli awansowany pośmiertnie kapitan Sarna, bronił naszego miasta, a my wszyscy powinniśmy pamiętać, że to on tutaj został do końca na posterunku, trwał i w zasadzie nie poddał się, bo tutaj po prostu zginął. Także to jest dla nas taka szkoła i lekcja patriotyzmu dla wszystkich w ogóle ludzi i wszyscy powinni pamiętać. Szkoda, że nie możemy na cmentarzu wojennym, no ale tam jest remont, także w tym roku tak nietypowo, ale ta pamięć nadal pozostała i dalej pamiętamy o tym, że ten dzień musi być szczególny dla nas.
Przez szereg lat o postawie bohatera przypominało gimnazjum nr 3 w Tarnobrzegu. Mimo że placówka przestała istnieć, to ówczesna dyrektor gimnazjum Bogusława Jasińska wciąż angażuje się w organizację uroczystości. Nim zostały złożone wiązanki kwiatów, przypomniano wydarzenia sprzed 85 lat.
Dowodził hufcem przysposobienia wojskowego i tarnobrzeskimi harcerzami w walkach pod Tarnobrzegiem. Przez prawie 3 dni z garstką żołnierzy bronił strategicznej przeprawy na Wiśle w Tarnobrzegu. Mimo że skutecznie odpierano hitlerowskie ataki, okazało się, że miasta nie da się obronić. Do końca pozostał na posterunku, mimo że miał możliwość uratowania życia. Zginął w wieku 29 lat, 13 września 1939 roku, około godziny 9, trafiony odłamkiem bomby, broniąc skarpy wiślanej zwanej Skalną Górą. Po jego śmierci pozbawiony obrony Tarnobrzeg zajęty został przez Niemców.
W 2014 roku dzięki staraniom pułkownika Józefa Dąbrowskiego z Tarnobrzeskiego Koła Związku Żołnierzy Wojska Polskiego Józef Sarna został pośmiertnie awansowany na stopień kapitana.
Już będąc tutaj w Tarnobrzegu, zorientowałem się, że porucznik Sarna spełnia warunki, ażeby pośmiertnie jeszcze go wyżej awansować. Dziękuję bardzo.
Że spotkaliśmy się tutaj tę kolejną rocznicę tragicznej śmierci bohaterskiej kapitana Józefa Sarny.
Udział w uroczystości wzięli m.in. emerytowani i czynni przedstawiciele służb mundurowych, władze samorządowe, harcerze oraz delegacja z tarnobrzeskiego katolika. Byli także strzelcy ze sztandarem oraz reprezentanci Ochotniczej Straży Pożarnej w Ocicach.
Ciało bohaterskiego porucznika spoczęło początkowo w Skarpie Wiślanej, później przeniesiono na cmentarz wojenny w Tarnobrzegu. W miejscu jego śmierci mieszkańcy Tarnobrzega wznieśli pomnik upamiętniający jego śmierć i bohaterstwo. Jest patronem jednej z ulic w Tarnobrzegu, Zespołu Szkół w Gorzycach w powiecie tarnobrzeskim oraz Kołu Związku Żołnierzy Wojska Polskiego nr 13. Był patronem Szkoły Podstawowej nr 5 oraz Gimnazjum nr 3. 1 maja 2008 roku Józef Sarna został odznaczony tarnobrzeskim medalem Sigillum Civis Virtuti.